Dzisiaj w archiwum radiopik kropka p l.
I oto znów ze sterty materiałów wychyla się ku nam twarz żywego człowieka.
Na wsi to wie pani, ludzie szczególnie lubią słuchać.
Zupełnie jakby to było w dwudziestym wieku.
Codzienny magazyn informacyjny Bydgoskie Radio-Echo.
Już ponad pół miliona marek zebrali od początku roku związkowcy okręgu Schwerin na Fundusz Solidarności z Wietnamem. Jest to w porównaniu z analogicznym okresem roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego o sto procent więcej.
Ryszard Jankowski. Urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku w Quiévrechain w północno-wschodniej Francji na granicy z Belgią. Znał bardzo dobrze język angielski, co w P R L-u było rzadkością.
Of course you are not for the first time here. This is your second visit, I hope.
No, I was Yes, I was here for twenty months in nineteen forty-four and nineteen forty-five.
Radio w terenie.
Leszek Biały nagusieńki uciekał na koniu w kierunku Marcinkowa, gdzie dopadli go oprawcy i zamordowali. Dlatego w Marcinkowie możemy oglądać monumentalną rzeźbę przedstawiającą śmierć Leszka Białego.
I oto znów ze sterty materiałów wychyla się ku nam twarz żywego człowieka. Feliks Paczkowski, robotnik włocławskiej fabryki Wisła.
To w dzień troszeczkę na rybach, daleko jest od domu. Coś idzie się do gospodarza, gospodarze są dosyć mm, przychylne tu w naszym rejonie. No i do jednego, do drugiego. Tak, tak, rozpoczyna się gadkę. O no, na wsi to wie pani, ludzie szczególnie lubią słuchać.
Cisza zapanowała na chwilę. Mierzyła mnie badawczym wzrokiem, płonącym i niesamowitym. Bóg wie, czego ten wzrok, czy kogo dotyczył. Potem zaczęliśmy wlewać w siebie te trucizny i razem z alkoholem wprowadziła między nas, a mnie wsączyła w krew tego faceta, tego trzeciego, który odchodząc na lata z nami miał pozostać.
Pozostało nam jeszcze to biuro podróży po drugiej stronie rzeki.
Rozmawiałam z nimi wczoraj. Nic nie mają. Proponują jakieś banalne spacery poduszkowcem po Adriatyku. Jakieś podwodne wyprawy głębinowe. A jako szczyt wszystkiego przelot odrzutowcem na dwa sąsiednie kontynenty. Obiad zdaje się w Sydney, kolacja w Nowym Jorku i powrót na miejsce tego samego dnia coś około północy.
Potworne. Zupełnie jakby to było w dwudziestym wieku.
Gdy rozwarstwiamy tą budowlę na kolejne etapy, to znajdujemy w niej wyraźnie ślady polskiego dworu obronnego o charakterze gotyckim, polskiego rozbudowanego już później w wiekach piętnastym, a zwłaszcza szesnastym dworu renesansowego.
Więcej na archiwum radiopik kropka p l.
Szkoła zbudowana z czerwonej cegły wyglądała jak pruskie koszary. Do śmierci dyrektora była dla mnie czymś gorszym od koszar. Była zakładem karnym, domem poprawy i żelaznego terroru wymyślonego przez jednego jakże okrutnego człowieka.
Archiwum radiopik kropka p l. Pierwsze w Polsce radiowe archiwum online.
Był to dziennik radiowy sekcji polskiej serwisu światowego B B C z Londynu.
Codzienny magazyn informacyjny Bydgoskie Radio-Echo.